Cześć! W dzisiejszym odcinku pokażemy Wam nową gotową propozycję od Galmet, kompletne zestawy z pompą ciepła Galmet Prima i zbiornikiem ciepłej wody użytkowej Tower Grand Top sto sześćdziesiąt. To idealne rozwiązanie dla inwestorów, którzy mają mało miejsca w kotłowni, szukają systemu łatwego i szybkiego w montażu, chcą mieć wszystko dopasowane bez przerabiania projektu instalacji i bez zbędnych komplikacji. Dlaczego Tower Grand Top sto sześćdziesiąt? Ten zbiornik ciepłej wody użytkowej ma pewną unikalną funkcję. Wyróżnia się świetnym rozwiązaniem, mianowicie wszystkie przyłącza hydrauliczne zlokalizowane są w górnej dennicy. To ogromne ułatwienie dla instalatora i wyraźna korzyść dla użytkownika. Można przede wszystkim ustawić zbiornik przy samej ścianie lub w jakiejkolwiek ciasnej przestrzeni, nawet w samym narożniku. Rury można poprowadzić z góry, dzięki temu unikamy zabierania miejsca na dole lub wokół zbiornika. Cała instalacja zajmuje mniej miejsca. Zbiornik ma pojemność stu sześćdziesięciu litrów, co w zupełności wystarcza dla trzy-czteroosobowej rodziny. W środku znajduje się wężownica spiralna o powierzchni dwóch metrów kwadratowych, rozciągnięta na całej wysokości zbiornika, co oznacza bardzo szybkie i równomierne nagrzewanie wody użytkowej. Co dokładnie wchodzi w skład nowego zestawu z pompami ciepła Prima? Sama pompa w wersji monoblok lub widoczna tam dalej w wersji split o mocach sześć, osiem lub dziesięć kilowatów. Zbiornik Tower Grand Top, o którym mówimy w tym filmie, o pojemności stu sześćdziesięciu litrów, sześćdziesięciolitrowy bufor wiszący oraz zawór przełączający C O C W, bramka Smart Home Sinum Lite oraz dwukilowatowa grzałka przeznaczona do tego zbiornika. To gotowe, kompletne rozwiązanie, gotowe do pracy zaraz po montażu. Bez konieczności kombinowania, bez niedopasowanych komponentów i co równie ważne, całość wygląda estetycznie, nowocześnie i ultrakompaktowo. A teraz podsumujemy wszystkie dostępne warianty zestawów z pompami ciepła Galmet Prima. W ofercie Galmet znajdziecie gotowe zestawy z pompami Prima w wersji split i monoblok o mocach sześć, osiem, dziesięć, dwanaście i szesnaście kilowatów w różnych konfiguracjach dopasowanych do potrzeb każdego użytkownika. Z szafą hydrauliczną G T sto sześćdziesiąt, ze zbiornikiem ciepłej wody użytkowej Tower Grand Top sto sześćdziesiąt, z osobnymi zbiornikami ciepłej wody użytkowej i buforem, Ze zbiornikiem Galmet Complete, czyli rozwiązaniem dwa w jednym. Bufor i ciepła woda użytkowa w jednej zwartej obudowie. Dzięki tak szerokiej ofercie zestaw można łatwo dopasować zarówno do małych kotłowni w domach o powierzchni od stu do stu dwudziestu metrów, jak i większych budynków nawet do trzystu metrów z wyższymi zapotrzebowaniami na moc i ciepłą wodę użytkową. Każdy zestaw zawiera fabrycznie dobrane zawór trójdrogowy C O i C W oraz centralę Smart Home Sinum Lite, która umożliwia zdalne sterowanie pracą całego systemu z poziomu aplikacji na telefonie. Podsumowując, jeśli szukasz kompletnego, dobrze zaprojektowanego systemu z pompą ciepła, który pasuje do małych kotłowni, upraszcza montaż, jest estetyczny, cichy i nowoczesny, a do tego zapewnia wysoki komfort użytkowania i niskie rachunki, to zestaw z pompą ciepła Prima i zbiornikiem Tower Grand Top sto sześćdziesiąt będzie świetnym wyborem. Masz wszystko od jednego producenta, z jedną gwarancją i pełnym wsparciem od firmy Galmet. A jeśli potrzebujesz więcej mocy, Galmet oferuje zestawy aż do szesnastu kilowatów, również w wersji split i monoblok. Masz pytania? Zostaw komentarz lub skontaktuj się z naszymi doradcami technicznymi. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku Czwartków z pompami ciepła Galmet.